Szanowni Państwo, Centrum Kultury, Miejska Biblioteka Publiczna w Głuszycy od zeszłego tygodnia gości w swoich murach wystawę malarstwa Związku Artystów Plastyków Oddziału Dolnośląskiego. Związek Artystów Plastyków obchodzi właśnie 30-lecie. Jego główna siedziba znajduje się w Poznaniu, a Związek Artystów Plastyków Oddziału Dolnośląskiego, który ma swoją siedzibę w Wałbrzychu, obchodzi aktualnie pięciolecie swojej działalności. Obecnie w Dolnośląskim Oddziale znajduje się 16 artystów plastyków, zarówno profesjonalnych, jak i amatorów. Drodzy Państwo, misją Związku Artystów Plastyków jest dzielenie się sztuką w poszczególnych oddziałach, oczywiście również na terenie całego kraju. W ramach tej misji organizowane są plenery, wystawy, również aukcje wspomagające działalność charytatywną. Związek Artystów Plastyków odnosi również sukcesy również na międzynarodowej arenie, w międzynarodowych konkursach. Między innymi otrzymał Grand Prix na jednym z konkursów we Francji, a także Grand Prix w Kamiennej Górze i Dzierżoniowie. Doceniona została praca związku również przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, a jej członkowie tegoż oddziału, oddziału dolnośląskiego, otrzymali również odznaczenia. Wśród odznaczonych znaleźli się pani Danuta Orska, Zdzisław Szpak, Piotr Pawlicki, Andrzej Niżewski, którzy otrzymali odznaki zasłużony dla kultury polskiej. Przyznano również dyplomy gratulacyjne następującym członkom: pani Krystynie Leśniewskiej-Pasionek, Januszowi Broniewiczowi oraz Ireneuszowi Szymikowi. Drodzy Państwo, prace tychże artystów znajdują się właśnie we wspomnianej przeze mnie galerii. Przypominam, że ona nie jest w tej chwili niestety dostępna bezpośrednio, ale dla wszystkich Państwa umieszczamy ją na naszej stronie internetowej wraz z opisem tejże wystawy. Serdecznie zapraszamy do tej formy odwiedzenia naszej galerii, mając jednocześnie nadzieję, że już niebawem będziemy mogli Państwu przedstawiać pracę różnych artystów, a także powrócić do działalności bezpośredniej. Do zobaczenia.